Matka. Jakże wdzięczny temat. Jeżeli ktoś się interesuje uzdrawianiem, psychologią, duchowością, wszystkiemu winna <laughs> jest matka. E, można by o relacji z matką opowiadać, nagrywać, czytać, uzdrawiać długie, długie lata. I przychodzę dzisiaj z tym, co we mnie w tym temacie, bo o ile rozumiem, jak ważna jest relacja z matką i jak kładzie się cieniem na całe nasze życie, jeżeli nie była zdrowa. I wiem to bardzo dobrze i przerabiałam multum różnych emocji. <laughs> Fajnych i mniej fajnych. Tak też jestem mamą i wiem, z czym je się ten temat. Nagrywam ten filmik ze względu na to, że usłyszałam na jednym, no na jednym z fanpage'ów osoby, która chyba zajmuje się totalną biologią, że za relację ojca z dziećmi jego jest odpowiedzialna matka. Ja tego nie kupuję, ja tego nie biorę, ja tego nie przyjmuję. Bo ja jestem odpowiedzialna za siebie. Jestem odpowiedzialna za relacje ze swoimi dziećmi. Jestem odpowiedzialna za relacje z moją mamą, żeby ją uzdrowić. To jeszcze mam sobie brać na plecy odpowiedzialność za relacje mężczyzny, ojca z dziećmi? Nie. Nie biorę, <laughs> nie przyjmuję, nie zgadzam się z tym. Mówię temu stanowczo nie. Myśmy i tak sobie na plecy zabrały już po prostu kamorów, worów i niesiemy po prostu swoje poczucie winy, że nie zawsze jest tak, jakbyśmy chciały, czy nie zawsze potrafimy, nie zawsze umiemy. Nie będę brała cudzych. I mówię temu stanowczo nie. Bo wystarczy, że zajmuję się sobą, chodzę na terapię ja, znaczy teraz nie chodzę, ale od czasu do czasu jeszcze mi się zdarzy. Chodziłam ja, żeby właśnie mieć dobre relacje z dziećmi, żeby uwolnić się od tych toksycznych uwiązań z rodzicami. My tak, jako kobiety, może to mężczyźni się obrażą, to nie o to chodzi, Chodzi mi o to, że mężczyźni sami sobie posprzątali swój bałagan, jeżeli czują. Wtedy będą mieć dobre relacje z partnerką i, i z dziećmi. My i tak dużo robimy. I nie dość, że społecznie jest to trudna rola, wymagająca, nie dość, że z zewnątrz nas y, punktują. Często też kobiety niestety, często też matki. Często jest brak zrozumienia, brak wsparcia. Same sobie później dowalamy, bo jesteśmy czasem zmęczone i bezsilne i nie wiemy, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Dlatego, jeżeli jesteś dorosłym człowiekiem, niezależnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, to moje zdanie jest takie, że odpowiadasz za siebie, za to, co jest w tobie, a nie za drugiego dorosłego człowieka i jego relacje z mniejszym człowiekiem. Dzięki. Bardzo proszę, jeżeli uważasz, że to, o czym się dzielę, ma wartość, zasubskrybuj mój kanał YouTube. Wszystkie linki w opisie, w poście. Dzięki.